W dniu dzisiejszym obchodzimy dwie uroczystości strażackie: 150-lecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieliczce i 30-lecie powstania Państwowej Straży Pożarnej.
Filmowe, także dla każdego coś miłego. Witamy przyjaciół, mieszkańców. Widzę, że Maja też uśmiechnięta, z radością wypatruje, kiedy to się zacznie na scenie. Kochani, cały czas na naszych terenach zielonych do waszej dyspozycji nasze pokazy.
Powiat wielicki oczywiście wspiera obydwie te instytucje. No 150 lat Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieliczce jest to ewenement chyba nawet w skali kraju.
Między 16 a 17 pokazy służb ratownictwa, OSP Wieliczka z pokazem działania przy wypadku samochodowym, Czarnochojnice, OSP i PSP Wieliczka z pokazem gaszenia ognia.
Jest to jedna z najstarszych straży właśnie w Polsce i myślę, że dzisiejsza uroczystość i no, nawet ta skala tej uroczystości świadczy o tym, że rzeczywiście należy tak to uczcić.
Także ognia nie zabraknie, a przede wszystkim bezpiecznej zabawy, bo tak właśnie będzie podczas naszego pikniku. Robimy tutaj miejsce dla naszych muzyków.
No trochę młodsza Państwowa Straż Pożarna, ale również dzisiaj została w jakiś sposób uhonorowana tą uroczystością.
Przypominamy, masa stoisk i atrakcji dla tych wszystkich, którzy mają ochotę. Również stoisko kopalni soli Wieliczka.
Zresztą mieszkańcy dzisiaj będą się bawić no prawdopodobnie do białego rana na wspaniałym festynie strażackim.
Skarbnik nasz zaprzyjaźniony, także warto poznać te historie, te miejsca, które na co dzień w Wieliczce znacie. Chowania symulator wybuchu poduszki powietrznej, alkogogle.
Tych dwóch okazji dzisiaj wręczyliśmy czeki z kwotami pieniężnymi na doposażenie Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie powiatu, jak również dla Państwowej Straży Pożarnej w Wieliczce.
No i jeżeli pogoda nam pozwoli i troszeczkę uspokoi się wiaterek, również balon widokowy na uwięzi. Nasi animatorzy, których...
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej dzisiaj obchodzi jubileusz 150-lecia. Co prawda formalnie, ponieważ no, tak jak dzisiaj Państwo też pani redaktor słyszała, w czasie uroczystości powstała publikacja, która wskazuje, że te ruchy ochotników w Wieliczce zdarzały się już dużo wcześniej, tak? Odkąd tak naprawdę Wieliczka powstała, odkąd pojawiały się pierwsze pożary. Natomiast rok 1872 to takie formalne zawiązanie naszej jednostki. No i trwamy do dnia dzisiejszego jako jedna z najstarszych jednostek w Małopolsce, w Polsce, z czego jesteśmy dumni. 150 lat, które gdzieś tam staramy się dzisiaj pielęgnować tą tradycję, to wszystko, co pokazuje, a dziś udało nam się spotkać na tym pikniku, tak jak mówiliśmy wcześniej, też w innych wywiadach ja o tym mówiłem, że zamarzyliśmy sobie taki piknik dla mieszkańców. Wiele osób pytało, dlaczego, skąd tak, bo te jubileusze zazwyczaj są takie oficjalne. Ja zawsze odpowiadałem wprost.
Pani, brawa, brawa dla naszych artystów.
Należy podtrzymywać tą tradycję i my, nie tylko nasza jednostka, ale wszystkie jednostki potrzebują tego kolejnego zaciągu.
Witamy kolejnych gości. Zapraszamy, aby razem z naszymi artystami przed sceną, też jeżeli znamy utwory, coś dla siebie rozpoznać.
Musimy pokazywać tą straż pożarną, pokazywać, że chłopaki z OSP to fajne chłopaki, tak?
Także witamy rodziny, które też tutaj widzę, że puzon jest bacznie obserwowany przez naszych gości.
Które chcą pomagać i które chcą robić coś dobrego dla tego świata, a przede wszystkim są gotowi 24 godziny na dobę. Stąd pomysł tego pikniku, żeby wyjść troszeczkę do mieszkańców z taką inicjatywą i z pokazaniem naszych otwartych drzwi tej remizy. Ja ze swojej strony chciałbym dzisiaj serdecznie podziękować Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, szczególnie komendantowi młodszemu brygadierowi Leszkowi Kasińskiemu, starszemu kapitanowi Robertowi Ulmanowi, zastępcy komendanta oraz władzom powiatu wielickiego, staroście wielickiemu i zarządowi powiatu wielickiego, no i oczywiście kopalni soli Wieliczka, bo to takie trzony, bez których dzisiaj byśmy się tutaj nie znaleźli.
Przyjaciół.
Wspaniała uroczystość, 150 lat Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieliczce i 30-lecie Powiatowej Straży Pożarnej w Wieliczce.
No i proszę bardzo, Psi Patrol również, no i tam też przejazdy naszym Meleksem. Widzę, że też fani przygody strażackiej razem z nami.
Nigdy naprawdę nie brakuje słów wdzięczności i żebyśmy się spotykali podczas takich wspaniałych jubileuszy, ponieważ Strażacy to jest ta grupa i zawodowa, czy społeczna, która cieszy się największym zaufaniem i tak jak dzisiaj już wielokrotnie podczas tej uroczystości było powiedziane, jesteśmy im niezmiernie wdzięczni za tą służbę, którą pełnią, dbają o nasze zdrowie, dbają o nasze mienie, ale w dzisiejszych czasach to nie tylko ochrona przeciwpożarowa, ale i żywioły, takie jak powodzie.
Tak jest, słuchajcie. Koncert już trwa 5 minut, także. Pierwszy utwór, który nasza orkiestra zagrała, nie wiem, czy Państwo poznali, Grzegorz Turnau, Między ciszą a ciszą. Słuchajcie, nasi dzisiaj uczestnicy się kołyszą, także poprosimy, jeżeli będziecie panowie i panie gotowi do koncertu, już go nie, naprawdę. Drodzy Państwo, specjalnie dla Was przywitajmy gorącymi oklaskami. Przypominamy, kto nie bije brawa, tego nie cieszy zabawa.
Również strażacy są pierwsi na miejscu wypadków drogowych.
To taka tradycja, jeżeli chodzi o nasze koncerty. Specjalnie dla Państwa reprezentacyjna orkiestra Dęta Kopalni Soli Wieliczka, dyrygent Adam Czyżowski.
I za to wszystko chcemy im bardzo podziękować, że po prostu nam służą i
Kłaniamy się nisko, brawa gorące i najlepsi muzycy na świecie.
są blisko człowieka wtedy, kiedy jest najbardziej cierpiący i potrzebujący.
Za chwileczkę sami się o tym dowiecie. Zapraszam na wspaniały koncert.
To oni po prostu są. I za to chcielibyśmy im bardzo podziękować, a jubileusz, jak powiedziałam, jest świetną okazją do tego, żeby im podziękować. Ja osobiście niezmiernie się cieszę, ponieważ jestem honorowym członkiem OSP Wieliczka, wspieram druhów, chcę, żeby mieli bardzo dobry sprzęt, bo oprócz zapału i tego, że chcą pracować w jednostce, to jednak potrzebują dobrego sprzętu, żeby byli dobrze wyposażeni i w samochody, i w odzież ochronną. I dzisiaj też przekazywaliśmy dla nich pompę, więc bardzo się cieszę, że możemy ich wspierać.